Siemanko to wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Medieval dwa Total War, kampania Szkocji. No i cóż, mm, przygotowuję się powoli do ataku na Danię, znaczy właściwie jestem już przygotowany, teraz tylko jednostki dociągnąć pod ich miasta i je przejąć jednocześnie w jednej turze trzema armiami.
Command me.
Taki jest mój plan, mam trzy naprawdę wielkie armie i potężne.
Fleet ready. An enemy to crush.
Zajęcie więc jednocześnie Hamburgu, tego miasta oraz Sztokholmu nie będzie w żaden sposób dla mnie trudne.
Where's the fight?
E, I tak, jeszcze mi się tu, co prawda Portugalia desantowała, teraz i znowu mnie atakuje, ale to bez problemu się wybronimy.
God will see justice served in our
Mam tu na szczęście już spory garnizon. I tak, czy ja tu widziałem heretyka jakiegoś?
Yes, Your Majesty.
Czy mi się zdawało? Widziałem tu heretyka chyba.
Your Highness.
O, jest heretyk.
A blessing to you, sire.
Hmm, chwila, którym księcem tym.
Yes, Your Majesty. A blessing to you, sire.
Zlikwiduj go.
Name the heretic, sire.
Wow.
So you're ready to admit I'm right about God?
Dobra, dosyć mocny heretyk, w takim razie save'ik.
Who is it?
A, ksiądz dał sobie radę bez problemu. Bluźnierstwo stracony, pięknie. <laughs> Wymiatacz heretyków. W ogóle zobaczmy, co tu pisze. Bez wątpienia opanowany przez religijny żar. No dobra.
Command me.
<clears throat> Tak, tutaj mamy potężny garnizon w Antwerpii.
I answer only to the Kaiser, Ausländer.
Przerzucimy może pikinierów z Pekini z Paryża do Remis.
Aye, Lord. Aye, sire. Move out!
Nasze finanse trochę potupadły ostatnio, ponieważ mam wielkie oddziały i to jednak bije po, <laughs> po kieszeni troszkę. Przeszkolimy te oddziały. Zbudujmy karczmę, niech będzie. No i dobra. A, dlaczego to mam zniszczone to? Okej. Przeszkolę oddziały. <clears throat> I chwilowo nie mam nic do roboty właściwie. Hmm. Co najwyżej zbuduję tu jeszcze ratusz miasta. To w takim razie kończymy turę. Ajajaj. Kurczę, ci mi się szwędają pod terytorium. Troszkę jednak to jest irytujące. Mogliby zaatakować któreś miasto. Wiedziałbym, co chcą zrobić, a nie tak łażą w tej i we w tej i w ogóle. Teraz wygląda tak, jakby szli na Metz. A w Metz jest potężny garnizon, więc bez problemu obronię to w razie ataku. Hmm, tutaj ciągle jakimiś księżniczkami mi łażą. Nie wiem, co oni chcą.
W ogóle spójrzcie, jaki handel trwa pomiędzy Frankfurtem a Hamburgiem. Duży. No! <laughs> To jak przejmiemy Hamburg, to nie dość, że zaboli to Danię, znaczy Niemcy po, w ogóle, bo stracą chyba sojusznika, Dania jest ich sojusznikiem z tego co się orientuję, to jeszcze zostaną po kieszeni z handlu, utraty. No ale ma handel jeszcze ze mną, więc kolejna księżniczka. No tak. <clears throat> Państwo papieskie też mi się tu miota jakimiś dyplomatami. W ogóle ciekaw jestem, co robi państwo papieskie. Co prawda teoretycznie nie powinno... Uuu, Burgia. Czy chcę tu gildię, gildię odkrywców? Gdzie to jest? Dobra, w sumie już mam gildię odkrywców, to gildia mistrzów też może być. Zmarł arystokrata. A, dyplomata mi umarł. Tutaj. Hmm. Okej. Mm, zawieszenie broni. Okej.
Yes, my king.
Okay. O, teraz Hamburg jest ładnym celem.
An enemy to crush.
Ale jeszcze mi zejdzie, zanim się dowlokę tam.
Moving out.
Aye, Captain.
Każdą armią.
Captain.
Zanim się dowlokę na miejsce.
Aye, sire.
What?
Fleet ready. Aye, Lord.
Dobra, ci za turę wyjdą.
Command me.
Tutaj możesz palnijmy wieżyczkę.
If the enemy approach, you'll get it, sire.
Okej. Okay. No, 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 no. Patrzę, co gdzie mogę zbudować. Tutaj zbuduję może... Mm, nadbrzeże kupieckie? Albo nie, stocznie. Okej. Mm, czy ja potrzebuję tu stajni barona? Niekoniecznie. Tutaj za to się przyda farmy lepsze. No i mnie atakują. siedem tur jeszcze się utrzyma, tak więc na razie nie wychodzimy. Tutaj rozbuduję um, magazyn, niech będzie. <clears throat> Czyż magazyn? Niech będzie magazyn. No i dobra. Już wydałem wszystkie pieniądze. W takim razie zakończmy turę.
An enemy to crush.
Dobra, nie wiem, co robią Niemcy w tej chwili, tak się miotają tymi jednostkami w tej we w te. Nie wiem, co oni planują, <laughs> nie wiem, co oni wyprawiają w ogóle. Na przejęcie jakiegokolwiek z moich miast nie mają szans. No chyba, żeby uderzyli mi nagle na Paryż, albo na remis, albo na K. No to wtedy miałem problem rzeczywiście z wybronieniem tych miast. Ale wszystkie pozostałe mają potężne garnizony i nie ma szans, by je przejęli. <clears throat> Hmm. Tutaj znowu szturmuję na Magdeburg. Hmm, ta armia polska się ukrywała. Ojej, kolejna księżniczka. Ile oni tych księżniczek mają? Chryste panie.
I speak on behalf of my land and people.
Trzymaj ogień. Z przyjemnością. Ale skoro już, to mi zapłaćcie. W końcu trochę tam wojska chyba straciłem w wyniku wyniszczenia.
It seems we have reached an agreement.
No, pięknie.
Goodbye, Lord. It has been a pleasure.
Sami wypowiadają wojnę, sami chcą pokoju i jeszcze im płacą. No, to to mogę zrozumieć. Gildia dostępna Dublin, Gildia zabójców. Czy ja chcę, potrzebuję to? Nie. Nie potrzebuję. Mm. Zakończona. Okej. Pięknie. I tak, flota dalej niech się czołga w to miejsce.
Aye. Aye, Captain.
Where's the fight?
Armia się wpakuje na ten statek i podpłynie w te
Load up into the trunk.
Aye, sire.
okolice. O, pięknie. Ar Archus jest również bronią.
Dropping anchor till tomorrow, sire.
Mamy tu tylko dwóch generałów. Wspaniale. I oni jeszcze będą płynęli tu raz, dwa, trzy, cztery.
Fleet ready.
Dobra, nie będzie. <clears throat> Zobaczmy, co tu się u Polski dzieje.
Something to investigate.
Czy Polska ma armię jakąś?
Moving quietly. On my way.
Troszkę nie widzę. W ogóle, z kim Polska ma wojnę? Z Danią oraz Rusią bije się na dwa fronty, ale chociaż widzę, że tu sobie sobie ładnie radzą. Zajęli Wilno oraz Rygę. Mhm, dobra.
Walk in the light.
<clears throat> I tak, co robi ta armia, to ja nie wiem. Szczęście mam tą garnizon, może nawet go minimalnie powiększę o powiedzmy łuczników do oddziały i kolejne oddziały rycerstwa. Oraz buduję tutaj warsztat partnerski. Ok. Armia niech się moja stawi.
Moving out.
Gdzieś tu będzie stała i czekała na rozkaz do ataku.
We make
Hmm.
Aye. Fleet ready.
Ci się tu ustawią.
Ugh, we can't sail for today.
Okej. Dobra. Hmm, koniec tury.
O, tu mi ciągle szpiegów wysyłają w ogóle. Do tej Antwerpii. No cóż. Niech się przekonają o potędze mojej armii. <laughs> Polska ma rozrzucone oddziały, tutaj tylko ma armię jedną z generałem. Mm. A się utrzymuje. Dobrze, przynajmniej tyle. I kolejna księżniczka. Znowu coś chce. Nie wiem co chce, ale chce coś i przychodzi do mnie. Nie wiem. O, księżniczki mogą generałów wozić. No. Prawdopodobnie to próbuję zrobić. Mm. Nie potrzebuję gildii kupieckiej. Papież umarł. Papież Gua... Gualandus złowrogi. Wspaniale. Raport z kandydatury. Miasto się rozbudowuje. York. Pięknie. Misja nieudana. Oj tam. Papież wybrany. Papież Pisanus. Dobra. Mm, wieści rodowe, raport budowy. Mm, dyplomatycznej wieści. Uuu, zdanie została zdjęta w klątwa. A była nałożona w ogóle? Wow, to nie widziałem. E, kardynał umiera. Okej. Okay. I kto jest właściwie papieżem? Fran- Francuz. No dobra, w ogóle Francja tutaj błyska przykładem. <laughs> Dokładnie. Podobnie Hiszpania, podobnie Polska, podobnie Wenecja. Znaczy Węgry. W takim razie przejęcie Danii, która jest, yy, która zasługuje na ogień wielkości potępienia, nie będzie smuciło papieża.
Command me. March.
Wspaniale. W takim razie dalej przemieszczamy swoje armię.
Aye. Aye.
Może przekażę trochę floty tutaj.
Fleet ready. Aye.
Powiedzmy. O.
Aye. Fleet ready.
I...
Aye.
O, fajnie, że się przekazała. A, chyba z armią nie może się armię przekazywać. Flota. Albo chwila. Jeszcze raz spróbujemy.
Aye. Aye, Captain.
A. No dobra, w takim razie ta flota się tu ustawi.
Aye, Captain. Aye.
Ci niech płyną dalej tu, jeszcze o, kilka tur.
Aye, sir. Aye, Captain.
Ci niech tu stoją i czekają na rozkaz do ataku.
Aye, Captain.
An enemy to crush.
<clears throat> Tak, tutaj mamy heretyka.
If you will not show your people the truth, I will.
Przydałby się ksiądz. Zrekrutujmy jednego, zrekrutujmy nie kupca. Księdza. Okej, tu już nie ma heretyków. Chwilowo nie ma.
Yes, Your Majesty.
No i powoli się powiększa wiara katolicka. Pięknie. I ciągle mi ta armia stoi.
Salutations, honored lord.
Irytuje mnie. Ale dobra. Zakończmy turę, bo teraz nie mam nic do roboty specjalnie, tylko przesłać te wojska jak najszybciej i zaatakować Danię. Hmm, tutaj wygląda, że będzie bitwa pomiędzy Danią a Polską. Spora. Polska ma mniejsze siły, ale ma generała, w przeciwieństwie do armii Danii. Duńskiej armii. I... No ciekaw jestem, czy wygrają Polacy. Tutaj Magdeburg chyba też jest cytadelą w ogóle. <laughs> Silnie obwarowana granica z obu stron. Tak, to cytadela chyba. Ojej, jak ja się rzucę na Danię, to... <laughs> Nie będę mieli szans. O, tutaj Polacy się bronią. No i przegrali. Węgrzy, czego chcecie znowu ode mnie? W ogóle ciekaw jestem, gdzie teraz są Mongołowie. Bardzo ciekaw. No, zobaczę w ogóle, z kim oni mają wojnę w chwili obecnej. Czy z kimkolwiek mają. Eee, gildia te... Nie potrzebuję tego w Dublinie. Mm, nowa misja. Przyłącz osadę. Mm.
Och, mam z Danią pogadać, by nam dali Toulouse. No w sumie to jest twierdza. Hmm. Chyba, z tego co się orientuję. Dobra, poślemy tam jakiegoś szpiega i zobaczymy. Hmm. Szpiega. No i przyda nam się dyplomata, właśnie do, w takim razie do pogadania z Dan Francją. Co ja mógłbym im dać, nie wiem. To, bo mi ciągle to atakują. Ja tak na poważnie, to mógłbym im dać, no Angres nie. Bo na Angres mi zależy, ale Rennes. Jakoś średnio mi chyba potrzebna to twierdza. Dobra, dyplomatę. Mm. Jednego dyplomatę, no dobra, w takim razie zrekrutujmy w Paryżu, powiedzmy tutaj. Bo tego stąd mi się nie chce ściągać. <clears throat> Tak, flota, dalej tu.
Fleet ready. Aye, sire.
Czy armia dojdzie w turę? Dojdzie, choć mogliby się... O. Tutaj wejść.
Command me!
Hmm. Ci czekają, okej.
Aye.
Hmm.
Who needs a second
Zabójca niech się pozbędzie, powiedzmy.
Name the target and I'll not ever.
Nie wiem, nikogo. Hmm. Ten zabójca mógłby się pozbyć za to kogoś.
Who do you want dead? Is it a person or a place then, sire?
Dyplomatę.
Name the target I'll not ever.
Ciebie? O, nie udało ci się.
Is it a person or a place then, sire?
Jesteście beznadziejni. Co z was za zabójcy?
I feel a nasty accident coming.
Dobra. Mm, zobaczmy, co mogę zbudować.
Something interesting to bring to the table.
Eee, tak, tutaj zbuduję targ. Tutaj rozbuduję mm, farmę jeszcze bardziej, chociaż chwila, nie. Tutaj zbuduję to. Tutaj kopalnie lepsze. Eee, tutaj mogę przeszkolić oddział. I zbudować, powiedzmy to. Się buduje. Eee, tutaj port niech będzie lepszy i przeszkolmy ten oddział. Hmm. Tutaj zbudujmy katedrę wielką, ok. Wow. No i ma, nie mam pieniędzy. <laughs> Okej, spoko. <clears throat> Tutaj jeszcze dwie tury. Pięknie, zakończmy turę. Ciekaw jestem, czy przyjmie da Francja propozycję Toulouse za Rennes. W sumie na Rennes mi nie zależy. Toulouse, no może być przydatna do, do twierdza.
Poślę tam jakiegoś generała do niej i obsadzę ją wojskiem i będzie stanowiła taką bazę, taką wysuniętą placówkę. Chociaż pewnie się nie zgadzam, nie, komputer rzadko się na takie coś zgadza.
Greetings. I come bearing word for you today.
Mogę dać wam prawa handlowe, ale nie będę wam płacił. Chwila. Prawa handlowe.
Do not think our people accept this goodbye.
Hmm. Nie wiem, to był problem. O! <laughs> Niemcom się chyba armia w końcu zbuntowała jedna. Okej. Pięknie. Ajajajajaj. Hmm, tutaj pewnie z jakimiś buntownikami się bili. A tutaj armie sobie podróżują. O, Polacy do kontrataku przeszli. Ale nie idź mi na Hamburg. Hamburg należy do mnie. No. <clears throat> O, Węgry znowu czegoś chcą. Chcą mi generała na bank yy, tego omamić zaleca, z zalotami księżniczki. Ten heretyk jeszcze, dobra, tego heretyka muszę się pozbyć teraz. Raport końca tury. Mhm. Dobra, w takim razie tak. Po pierwsze mm, wysyłamy dyplomatę tu.
Can I be of service?
Po drugie,
A blessing to you, sire.
o, pięknie, za pierwszym razem pozby-, pozbyliśmy się go.
Your Highness, in God's name.
No i teraz trzeba nawrócić, nawrócić z powrotem tę tę ziemię. Okej. I tak, flota niech płynie dalej tu.
Fleet ready. Course plotted, Captain. This is as far as we'll get today, my lad.
Armia, tyle dojdzie, pięknie.
Where's the fight?
Tutaj wybudujmy targ lepszy. Tutaj tawerna. No i dobra, na razie tyle. Hmm, ta armia czeka, ta armia zaraz dopłynie, wspaniale.
Aye.
I tak, tutaj w ogóle cytadela też. Tak, cytadela. Hmm, rycerstwo już mają Polacy też. Okej.
Greetings, my ally.
Okay. I moje pytanie, czy Mongołowie prowadzą z kimś wojnę? Z Rusią, aha, czyli podbijają pewnie te tereny teraz. Dobra, w takim razie koniec tury. Wow, już jest dziewięćdziesiąta trzecia tura.
No dobra, może przydałoby się troszkę przyspieszyć tą moją ekspansję jednak. Bo troszkę tak od paru tur nic nie podbijam. Paru. No, nie od paru tur, tylko od paru odcinków. A tutaj nie ma generała. Co ty, co ty chcesz zrobić, kobieto? Nie, może jakiegoś wojaka z mojej armii z, um, przekabacić. Ale jeden wojak to tam. No, jakaś armia buntownicza się pojawiła. Blokuje mi drogę do Hamburgu, jak śmie. Mam nadzieję, że przejdą zaraz. Gdzieś. A, rebelianci. No i nie ruszyli się. Cholera.
If it is a fight you wish, come closer.
Dobra, zlikwiduję się po drodze. Miasto się powiększa. Paryż. Pieniędzy nie mam. Sorry. Ale damy już do kolejki. Okej. I tak, po pierwsze...
I always good to see you. We are done now.
A może za turę. Dobra, za turę to zrobię. W takim razie już.
What?
Yy, tak, wy zaatakujcie tą armię.
Begging for their lives soon.
Pięknie. Teraz save, żebym czegoś nie skrzanił.
March! A glorious slaughter, men!
I tak, wy. Desant.
Get ashore now!
Okej.
What?
Wy.
Aye.
Desant.
Taking the men ashore, sire. An honor, my lord.
I po kolei.
An enemy to crush.
Szturm.
Slaughter them, sire. Those walls won't protect them. Your foes lie dead.
Wow, ile kasy. Tutaj.
They'll be begging for their lives soon. March!
Okej, tu już będzie ciekawie, w takim razie zapiszę.
They are doomed now, sire.
I może za chwilę to zajmę. Tutaj kolejny atak.
Aye. By your will, sire, we shall engage.
<laughs> Pie piękna wojna.
We shall hold them to sea.
Why?
Zdradź, splądruj osadę.
Glory to the for Scotland!
Pięknie, dwie osady w jedną turę. Papież nawet nie zdąży zareagować. Wspaniale. Dobra. <clears throat> Tutaj też naprawiłem budynki.
We shall honor the alliance.
Teraz zapiszę. I pytanie, czy szturmować na to? No jednak spory to jest garnizon.
An enemy to crush.
Aye, closing to crush the
Wow, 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 dobra. Nie, dawanie tego komputerowi było jednak głupotą. I słuchajcie, ja to chyba poprowadzę szturm na to, bo jak nie, to za turę papież mi się przyczepi. Powinien to zdobyć, prawdopodobnie. <clears throat> Dałbym radę sobie ze zdobyciem tego. Może nawet powołam jednostki dodatkowe? Nie, nie ma sensu. E, tak więc tak, e, w tym miejscu zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym ruszymy na Hamburg i stoczymy wielką bitwę o tą twierdzę. Ale w każdym razie tutaj się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was do kolejnych filmów z Medieval dwa Total War. Cześć!